Przez większość wojny z Rosją Ukraina skupiała się na obronie. Była do tego niemal zmuszona. Ograniczenia dotyczące zachodniej broni przez długi czas uniemożliwiały Ukrainie przejście do ofensywy. A kiedy Ukraina w końcu zaczęła atakować na terytorium Rosji, jej ataki dronami były często pojedynczymi uderzeniami, zanim przeszła do kolejnego celu. Ale teraz wszystko się zmieniło. Rosja się po tym nie podniesie. Nowa strategia Ukrainy może odmienić przebieg wojny i oddać jej przyszłość w ręce Ukrainy. Wszystko sprowadza się do tematu, o którym już wielokrotnie rozmawialiśmy: płonących rosyjskich rafinerii ropy. 25 sierpnia Reuters podał, że Ukraina zwiększyła ataki dronów na rosyjskie rafinerie i infrastrukturę eksportu energii. W serii uderzeń mających na celu sparaliżowanie obu tych sektorów kryje się cel za zwiększoną liczbą ataków. Zaprojektowano je, by uderzyć w kluczowy sektor rosyjskiej gospodarki, na którym od lat opierał się Władimir Putin, aby zapewnić sobie napływ pieniędzy potrzebnych do finansowania brutalnej inwazji na Ukrainę. Mówiąc o pieniądzach, mamy na myśli miliardy dolarów. W 2024 roku Rosja zarobiła 192 mld dolarów na eksporcie ropy i produktów ropopochodnych. To oznaczało wzrost o 2% względem 2023 roku, mimo że Rosja sprzedała o 350 tysięcy baryłek dziennie mniej w 2024 roku. Nieźle jak na kraj, który wydaje miliard dolarów dziennie na wojnę rozpoczętą przez Putina. Polega na dochodach z ropy i gazu, stanowiących około 1/4 budżetu. Ukraina wie, że musi coś zrobić z tym ogromnym przepływem gotówki i w sierpniu podjęła działania. Seria ataków w ciągu miesiąca uszkodziła 10 rosyjskich rafinerii ropy, a część z nich musiała wstrzymać działalność. Reuters podaje, że zakłócenia dotknęły 17% mocy rosyjskich rafinerii ropy, czyli 11 milionów baryłek dziennie. Rosja próbowała się dostosować. 26 sierpnia Reuters podał, że Rosja zwiększyła plany eksportu ropy z zachodnich portów o 20 tysięcy baryłek dziennie. Pozornie Rosja sprzedaje więcej ropy, jednak w rzeczywistości tak nie jest. Ropa naftowa to surowa ropa, praktycznie nie nadająca się do użycia. Ropa musi zostać przetworzona na produkt naftowy, dlatego potrzebna jest rafinacja. Rafinerowane produkty naftowe, takie jak benzyna, olej napędowy, paliwo lotnicze i tym podobne, są warte znacznie więcej niż surowa ropa. Dlatego Rosja chce rafinować jak najwięcej, w ten sposób zarabia więcej pieniędzy. Rosja podnosi prognozy eksportu ropy, co świadczy, że ukraińskie ataki na rafinerie są skuteczne. Ta ropa wcześniej trafiałaby do rafinerii, które Ukraina teraz wyłącza z użytku. Rosja musi pomijać ten etap, by zwiększyć sprzedaż surowej ropy. To wyraźnie wpłynie na dochody na wojnę Putina. Jednak nie tylko eksport jest na to narażony.
Wyłączenie rosyjskich rafinerii ma również dramatyczny wpływ na krajowe potrzeby Rosji. 26 sierpnia Media United 24 poinformowały, że cena benzyny w Rosji nieprzerwanie rośnie od początku miesiąca. Na początku sierpnia tona benzyny kosztowała ponad 77 tysięcy rubli, ok, 980 dolarów, co było rekordem, informuje portal. Nowe ataki na rafinerie dalej podniosły ceny. W połowie i końcem sierpnia cena tony benzyny A95 sięgnęła 82 300 rubli, 1023 dolary i dalej rośnie. Rosyjskie firmy płacą obecnie za krajową benzynę o 55% więcej niż w styczniu. Te koszty przerzuca się na rosyjskie społeczeństwo. Jedną z tych osób jest Swietłana Bezanowa, która mieszka w okupowanym krymskim mieście Sewastopol i podkreśla obecne nastawienie panujące w Rosji. Przetrwamy, ale to duży cios dla budżetu naszej rodziny. Jest to bardzo zauważalne, mówi ona agencji Reutera. Pamiętajcie, że w 2025 roku miesięczna inflacja w Rosji często przekraczała 9%, czasem nawet 10%. Dopiero w lipcu inflacja w końcu spadła poniżej 9% i nawet wtedy było to ledwo, bo ostatni odnotowany wskaźnik wynosił 8,8%. Ceny w Rosji już rosną szybko na wszystko. Wzrost cen paliw spowodowany atakami Ukrainy jeszcze bardziej obciąża budżet przeciętnego Rosjanina. Ci ludzie jeszcze wytrzymują, ale jak długo? Problemy wewnętrzne narastają. Dostawy benzyny i produktów naftowych w Rosji są tak niskie, że kraj musi racjonować paliwo w niektórych regionach. Wall Street Journal informuje, że na Syberii i okupowanym Krymie wprowadzono racjonowanie paliwa na stacjach benzynowych. Za każdym razem, gdy paliwo jest dostępne, sprzedawane jest po znacznie wyższych cenach niż kiedykolwiek wcześniej. Być może niektóre rosyjskie stacje benzynowe dodatkowo zawyżają ceny ponad już i tak podniesione stawki. I dlaczego miałyby tego nie robić? Te stacje benzynowe mają produkt, na który jest ogromny popyt i bardzo ograniczona podaż. Korzystają z okazji, póki mogą. To korzystne dla nieuczciwego właściciela stacji, który chce wykorzystać trudną sytuację. W innych regionach Rosji sezonowy napływ turystów wywiera jeszcze większą presję. Według agencji Reuters we wschodnim porcie Rosji, Władywostoku, pojawiły się długie kolejki samochodów na stacjach benzynowych. Niedobory są spowodowane sezonowym napływem turystów, poinformowały lokalne władze. Rosja zmaga się z kryzysem paliwowym, z którym trudno sobie radzi. United 24 podaje, że Kreml zwalcza dostawców chcących znacznie podnieść ceny detaliczne paliwa. Dla rosyjskiego społeczeństwa to problem. Pokazuje to, że wyżsi urzędnicy w Rosji najwyraźniej oczekują, iż stacje benzynowe i podobne firmy przejmą na siebie 55% wzrost kosztów paliwa, który obserwują od początku 2025 roku. Rosja od lipca 2025 roku zakazała eksportu benzyny, by utrzymać wysokie krajowe zapasy i nie przerzucać kosztów na konsumentów.
Wszystkie próby opanowania sytuacji zawodzą. Wzrosły o ponad 10% rocznie, przekraczając 60 rubli, ok, 75 centów za litr, podaje United 24. Ceny nadal rosną z powodu połączenia niskiej podaży spowodowanej atakami Ukrainy, sezonowego popytu, zatorów kolejowych wynikających z priorytetowego traktowania operacji wojskowych oraz zakłóceń w ruchu lotniczym, które zmuszają więcej osób do pokonywania długich tras samochodem. Rosja stoi na krawędzi kryzysu paliwowego i dzięki Ukrainie zaraz w niego wpadnie. Mimo zapewnień rosyjskich urzędników o poprawie sytuacji po zakończeniu sezonu rolniczego i nadejściu jesieni, jest to mało prawdopodobne. Ukraina wciąż atakuje rafinerię ropy naftowej i nic nie wskazuje na to, żeby miała przestać. Każdy taki atak powoduje kolejne komplikacje. Zachodnie sankcje i zaplanowane prace konserwacyjne sprawiają, że naprawa rosyjskich rafinerii jest trudniejsza niż dotąd. Możesz pomyśleć. I co z tego? Ukraińskie ataki na rosyjskie rafinerie robią wrażenie, ale widzieliśmy to już wcześniej. Przynajmniej tak to wygląda na pierwszy rzut oka. Jednak sierpień okazał się punktem zwrotnym w sposobie, w jaki Ukraina realizuje swoją strategię niszczenia rafinerii. Oczywiście, Ukraina już wcześniej uderzała w rafinerie i to w całkiem sporo z nich, jednak w przeszłości tego typu ataki były pojedynczymi incydentami. Obecnie Ukraina produkuje tysiące dronów dalekiego zasięgu i wkrótce będzie mieć własne pociski tego typu, która jest w stanie prowadzić długotrwałe ataki na najcenniejsze zasoby Rosji. Ale o tym za chwilę. 22 sierpnia komentator wojskowy o pseudonimie Dmitriew doskonale podsumował, jak strategia dalekosiężnych uderzeń Ukrainy ewoluowała do obecnego etapu, powodując wspomniane problemy. W 2025 roku ukraińska taktyka uderzeń się zmieniła. Wcześniej były jednorazowe, napisał Dmitriew na Telegramie. Jednostka została uszkodzona, zakład ograniczył produkcję, ale po kilku tygodniach został przywrócony do działania. Obecnie ataki są powtarzane seryjnie na te same rafinerie. W Riazaniu, Nowokujbyszewsku, Syzraniu, Wołgogradzie i Afipskim. Prosta strategiczna zmiana spowodowała poważne problemy w rosyjskich wysiłkach naprawy szkód wyrządzanych przez Ukrainę. Dmitriew podkreśla, że Rosja nie jest w stanie przywrócić działania jednostek pierwotnego przetwarzania, hydrokrakingu i krakingu katalitycznego po atakach Ukrainy, ponieważ kolejne uderzenia powodują większe szkody. Po atakach połowa rafinerii riazańskiej, 5% mocy Federacji Rosyjskiej, przestała działać, a w rafinerii Nowokujbyszewskiej 3% uszkodzono pierwotne przetwarzanie. Komentator twierdzi, że takie długie przestoje nie byłyby możliwe przy poprzedniej strategii Ukrainy. Ukraina wcześniej atakowała rafinerię riazańską, po czym na kilka miesięcy ją zostawiała. To dało Rosji czas na naprawy, dzięki czemu rafineria mogła wznowić pracę, nawet w ograniczonym zakresie. Rosja nie ma już marginesu. Ukraina ciągle atakuje, więc naprawy są bezcelowe.
Paul Warburg szczegółowo wyjaśnia to w analizie z 26 sierpnia o nowej strategii Ukrainy. Dla wielu osób to wygląda na powtórzenie, mówi Warburg, ale to wcale nie jest to samo. Warburg wyjaśnia wcześniejszą strategię Ukrainy, polegającą na pojedynczych atakach na rafinerie przed zmianą celu, a następnie dodaje, teraz Ukraina wielokrotnie uderza w te same rafinerie. To skoordynowany wysiłek, by całkowicie wyłączyć poszczególne obiekty z działania. Poprzednia strategia opierała się na przypadkowym ostrzale rosyjskiego przemysłu rafineryjnego. Teraz ukraińskie ciągłe ataki mają na celu całkowite zniszczenie. Rafineriom grozi trwałe wyłączenie z eksploatacji. Jeśli do tego dojdzie, Rosja może pożegnać się z dochodami, które czerpie ze swoich produktów rafinowanych, ponieważ będzie zmuszona sprzedawać ropę naftową krajom, które jej nie chcą. Co gorsza dla Rosji, Ukraina będzie się tylko doskonalić w przeprowadzaniu tego typu ataków. Ukraina atakuje rosyjskie rafinerie dronami dalekiego zasięgu. Te drony są skuteczne, ale ich wybuchy nie powodują szkód, których Rosja nie mogłaby naprawić. To podobnie jak strategia Ukrainy wkrótce się zmieni. 26 sierpnia Euronews poinformowało o nowej cudownej broni Ukrainy. FP-5. Flamingo to krajowy pocisk manewrujący o zasięgu 3000 km, zdolny przenosić ładunek wybuchowy ponad 1100 kg. Jeśli drony zadają pojedyncze ciosy, to Flamingo jest na tyle potężny, że może zostawić kratery tam, gdzie kiedyś stały rosyjskie rafinerie. Ponadto produkcja tego pocisku na Ukrainie pozwala używać go bez konieczności uzyskiwania zgody innych. To bardzo istotne. Niedawno ujawniono, że Stany Zjednoczone de facto zakazały Ukrainie używania rakiet dalekiego zasięgu na terytorium Rosji. Tworząc nowy proces zatwierdzania, który jest bardzo trudny do przejścia dla Ukrainy, kraj ten musi najpierw poprosić o zgodę i czekać na akceptację sekretarza obrony Stany Zjednoczone Ameryki, Pete'a Hegsetha, zanim będzie mógł wystrzelić. Proces ten obowiązuje od kilku miesięcy, poinformował Wall Street Journal 23 sierpnia. Wydaje się, że Ukraina nie otrzymała wielu, jeśli w ogóle jakichkolwiek, pozytywnych odpowiedzi na swoje prośby. Warburg wyjaśnia, czemu pojawienie się Flaminga może być brakującym elementem nowej strategii Ukrainy. Flamingi na scenie potrafią zadać mocniejszy i głębszy cios. Według niego na terenie Rosji te obiekty mogłyby zostać wyłączone w znacznie poważniejszy sposób. Flaming może być ciosem łaski dla Ukrainy, niszczącym rosyjski przemysł rafinacji ropy. Lista problemów omawianych wcześniej w tym filmie wydaje się błahostką wobec tego, co nastąpi później. Czy Rosja może wpłynąć na nową strategię Ukrainy? Raczej nie. Powodem jest kolejny problem, który umożliwił Ukrainie stworzenie nowej strategii, jak wyjaśnia Dmitrijew na Telegramie. Mapa rosyjskich rafinerii ujawnia istotny problem strategiczny. Główne moce przerobowe rafinerii są skoncentrowane w europejskiej części kraju, podczas gdy zużycie paliwa rośnie na Dalekim Wschodzie, jak wyjaśnia.
To rodzi dwa problemy. Po pierwsze, Rosja nie może po prostu zwiększyć dostaw ropy do wschodnich rafinerii, gdzie będą na tyle daleko, by być poza zasięgiem nawet ukraińskiego Flaminga. Brakuje tam infrastruktury, a jej budowa trwałaby lata, na co Rosja nie ma czasu. Po drugie, konflikt wynikający z obsługi wschodniego popytu przez zachodnie rafinerie zwiększa ryzyko. Paliwo i inne produkty, które Rosja sprzedaje, muszą pokonywać setki, a często nawet tysiące mil, aby dotrzeć tam, gdzie są potrzebne. Ta ogromna odległość wpisana w łańcuch dostaw stwarza wiele okazji dla Ukrainy do przeprowadzania kolejnych ataków. Podczas gdy rosyjskie produkty paliwowe są w tranzycie, widzimy również, jak Ukraina uszkadza ten łańcuch dostaw, jak wyjaśnia Dmitrijew. Na terminalach eksportowych używa się bezzałogowy statek powietrzny, UF i dronów morskich. Ataki na Ust-Ługę i Noworosyjsk chwilowo wstrzymały eksport produktów naftowych. Madiar zgłosił uszkodzenie rurociągu Drużba, który przesyła rosyjską ropę do jego ojczyzny. Twierdzi, że Ukraina niszczy nie tylko rafinowaną ropę u źródła, ale też obiekty wykorzystywane przez Rosję do eksportu ropy. Pozostaje jedno pytanie: dlaczego Ukraina postanowiła wykorzystać rosnące zapasy dronów i krajowych rakiet do niszczenia rosyjskich rafinerii? Duża część powodu sprowadza się do kwestii czasu. Dawniej Ukraina nie dysponowała tyloma dronami, by prowadzić stałe ataki jak obecnie. Była również poważnie ograniczona pod względem liczby posiadanych rakiet oraz sposobu, w jaki mogła je wykorzystywać. Pierwszy z tych problemów już nie istnieje, a drugi jest w trakcie rozwiązywania dzięki pojawieniu się Flaminga. Jednym z powodów jest to, że Ukraina ma dość, iż jej sojusznicy potępiają Rosję za wojnę, a jednocześnie robią z nią interesy. Ukraina w końcu mówi dość. Warburg podkreśla, że handel z Rosją trwał długo. Wyraziliśmy rozczarowanie. Mamy dość, Warburg ma rację, według Centrum Badań nad Energią i Czystym Powietrzem. Zakupy rosyjskich paliw kopalnych przez Unię Europejską, czyli Unia Europejska w 2024 roku, przekroczyły wartość pomocy wojskowej, jaką wysłano do Ukrainy. Różnica była wyraźna: 229 miliardów dolarów wydanych na rosyjskie paliwa wobec 196 miliardów dolarów pomocy wojskowej. Ukraina może słusznie twierdzić, że Unia Europejska odebrała jej wszelką przewagę, dokonując tych zakupów. Mimo sankcji i potępień, Unia Europejska wciąż przekazywała Rosji pieniądze, umożliwiając Putinowi kontynuację inwazji. Widać tu hipokryzję. Europa chce mieć i zjeść ciastko. W 2025 roku Ukraina odpowiedziała atakami na rosyjskie rafinerie oraz infrastrukturę transportu gazu i energii. Logika jest prosta. Nikt nie może kupić rosyjskich paliw kopalnych, jeśli te paliwa płoną, a rafinerie, które je produkowały, zostały obrócone w gruzy. Ale to nie wszystko. Wspomnieliśmy o elemencie czasu, który zaczyna odgrywać rolę w przypadku Ukrainy. Teraz, mając drony, musi realizować strategię wielokrotnych ataków na rafinerie. Jednakże kwestia czasu odgrywa również rolę w tym, co dzieje się na poziomie dyplomatycznym, z dala od pola bitwy.
Sierpniowe spotkanie Donalda Trumpa i Władimira Putina na Alasce może wpływać na działania Ukrainy. To spotkanie nie przyniosło zbyt wiele, przynajmniej z ukraińskiego punktu widzenia. Z pewnością nie doprowadziło do tego, że Putin zgodził się zakończyć wojnę. Kilka dni przed spotkaniem na Alasce Trump ostrzegł Putina o poważnych konsekwencjach w razie braku porozumienia pokojowego. Konsekwencjami byłyby zapewne wtórne sankcje, którymi wcześniej groził Trump. Putin wykorzystał spotkanie na Alasce, by zyskać czas na rozmowę z Ukrainą, przeciwdziałać izolacji Rosji od lutego 2022 i zakończyć spotkanie bez zgody na działania korzystne dla Ukrainy. W dniach po tym spotkaniu Rosja wykluczyła również możliwość zaakceptowania jakichkolwiek europejskich wojsk wchodzących na Ukrainę w ramach gwarancji bezpieczeństwa. Jej żądania pozostały bez zmian, więc zaktualizowana strategia Ukrainy jest odpowiedzią. Teraz robi to, co amerykańskie sankcje miałyby osiągnąć, wyłączając rafinerię z działania. To jest demonstracja siły ze strony Ukrainy. Do Donalda Trumpa wysyłany jest sygnał, że jeśli naprawdę chce doprowadzić do pokoju w wojnie na Ukrainie, to musi działać szybko. Ukraina nie zamierza już dłużej na niego czekać, a Stany Zjednoczone ryzykują, że przestaną się liczyć. Nowa strategia Ukrainy wysyła sygnał Rosji. Kanał YouTube Silikonowa Kurtyna wyjaśnia, że zidentyfikowała największą słabość Rosji. Rosyjski przemysł naftowy i gazowy, dawniej siła gospodarcza i broń geopolityczna, stał się słabym punktem. Prawdziwa słabość rosyjskiej gospodarki i armii Putina. Kanał podkreśla, że większość rosyjskich rafinerii znajduje się na zachodzie kraju, jak wspomnieliśmy wcześniej. Jednak prawdziwa słabość tkwi tutaj w tym, jak bardzo Rosja polega na swoich paliwach kopalnych, aby utrzymać swoją gospodarkę w ruchu. Jak wcześniej wspomniano, dochody z paliw kopalnych to 25% budżetu federalnego Rosji. Wyobraź sobie, że te dochody przepadają. Ukraina zmieniła strategię i wielokrotnie atakowała rosyjskie rafinerie, powodując straty sięgające prawie 200 miliardów dolarów. Rosja już znajduje się w poważnych tarapatach gospodarczych. Business Insider przewiduje, że krajowe rezerwy finansowe mogą wyczerpać się jesienią 2025 roku. Ponieważ Putin sięga po środki z tego funduszu awaryjnego, żeby kontynuować swoją wojnę, ograniczenie części dochodów Rosji i spowodowanie poważnego kryzysu paliwowego w kraju. Ostatecznie dostajesz Rosję niezdolną do dalszej walki. Rada Atlantycka zauważa, że rozmiar Rosji to także jej słabość w kontekście kryzysu paliwowego. Według Rady, Ukraina, przeprowadzając falę nalotów na terenie całego kraju, zamierza teraz wykorzystać tę ogromną przestrzeń i przekształcić ją w największą słabość Rosji. Kreml nie ma dość systemów obrony powietrznej, by chronić tysiące celów wojskowych i energetycznych w 11 strefach czasowych. Rosja przez wieki broniła się rozległym terytorium, ale obecnie to już nieistotne. Ukraina nie musi atakować wschodu, bo rafinerie będące celem są na zachodzie.
Drony i pociski nie są tak słabe jak żołnierze zmuszeni maszerować setki kilometrów. Jedna strategiczna zmiana Ukrainy odmieniła sytuację. Rosja musi teraz obawiać się kolejnego ukraińskiego megapocisku. Poza Flamingiem. Obejrzyj nasz film i zasubskrybuj The Military Show, by śledzić najnowsze taktyki Ukrainy. Dziękujemy za oglądanie.